Siema widzowie, dzisiaj kolejny odcinek na tym kanale. I wczoraj był specjal na trzy tysiące, no już mamy trzy tysiące, więc e, bez dalszego przedłużania zapraszam do odcinka i zostawiajcie lajka i suba. Dobra, a więc jesteśmy w naszym miejscu, gdzie będziemy rozpoczynać naszą wyprawę. Tak, idziemy na kolejną wyprawę. E, więc tutaj mam tylko takie rzeczy, a resztę to sobie będziemy musieli ogarnąć. E, no i co? Mm, idziemy znaleźć jakieś miejsce um, na osiedlenie się. Pamiętacie, ostatnio, no może nie ostatnio, jakieś kilka lat, może dwa lata temu, tutaj też był survival, mi się wydawało, że to było daleko, ale teraz po prostu ten domek survivalowy jest jakiś po, pośrodku youtuberowic, więc teraz trzeba trochę dalej, trzeba trochę dalej. E, dobra, to jak znajdę jakieś miejsce, to wam powiem. I bo widzowie, ja idę do jakiegoś, po prostu idę ciągle w prostym kierunku i właśnie znalazłem wioskę. Jakby, bo teraz to, to wiem, że już jestem daleko od youtuberowic, więc może się tutaj zatrzymamy. Kto wie, chociaż co to jest za wioska? Ja nie mogę, jaki kanion. To może tutaj się osiedlimy. Kto wie. Dla... Ja nie mogę, już myślałem, że zginę. E, dobra. Co to jest za wioska? Czy to jest... Czy to jest jeden domek? E. Widzowie, co to jest za wioska? To, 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 to jest domek po prostu i to przycięty. Aha, no to fajnie, fajnie. A, tylko ja bym zabrał łóżko. Albo nie, dobra, niech tutaj. Tylko szkoda, że nie ma żadnej... O, jest, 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 jest. Jest jednak dalsza część. Ale czy, czy ten dom też jest przepołowiony? Nie, no chyba jest git. Dobra, ale tutaj weźmiemy łóżko, bo się nam przyda. A, no nie, jest przycięty w pół. Trochę. E, nie, marchewek nie potrzebujemy. E, dobra. No to ja bym tutaj gdzieś e, się osiedlił. Może tu? Rozumiem, to jest dobre miejsce. Dobra, to zaczynamy naszą wyprawę. Dobra. Teraz moim planem jest taki, żeby zrobić y, y, ten. Żeby, z-, chociaż nie, rozwalmy to drzewo. Żeby zrobić, ym, no w sumie też potrzebujemy wełny, ale żeby zrobić namiot taki. Yy, no zaraz wam pokażę. Tylko ile tam... Nie pamiętam, ile tam trzeba było wziąć tych rzeczy na to. To dawno nie robiłem tego. Ale dobra, moim zdaniem tyle drewna na pewno wystarczy na razie. O, te, tutaj są te owce.
Chodźcie tu. Dobra. I jeszcze tutaj. O, tam, tam jest wioska. I co się tu dzieje? A tam to też jest przypołowione chyba. Dobra, zaraz tam pójdziemy, tylko musimy tutaj zrobić. Na początku. Eee, drewno, okej. Oj, przy okazji możemy sobie usmażyć jedzonko. Dobra. Mm, teraz. Crafting. No i dobra, mamy już wszystko takie potrzebne. I skrzynię, okej. Teraz potrzebujemy patyków. I o, tego potrzebujemy. No nie, musieliśmy zrobić sześć, ale dobra. I jeszcze wełny potrzebujemy. Na pewno więcej niż trzy, czyli potrzebujemy... dziewięć potrzebujemy. No to... Dobra, może nie będzie idealne, ale będzie podobne. Biały już tam podobne. Eee, dobra. To pójdźmy może do tej wioski, to może też coś tam fajnego znajdziemy. Dobra, jesteśmy na miejscu i tutaj co można wziąć stąd? Chlebek, no weźmy. Czemu nie? O, może pszenicę? Albo, nie, dobra, bo pszenicę to po prostu tutaj będziemy przechodzić i zrobił. Jeśli tutaj by był kowal. O, wilczuś. Szmaragdy. Nie mamy pieniądze na YouTuberowice. E, dobra, w sumie jabłko też można. A, a tutaj co jest? Jakieś... Aha, dobra. Nie, to ja to nie. Nie potrzebujemy. Tego też nie potrzebujemy, tego też nie. Jeżeli są lagi czasami, to przepraszam, ale... Hmm. Pewnie czasami są. Dobra. Hmm, tutaj wchodzimy. Dobra, więcej chleba. Mamy. I chyba to wszystko z tej wioski. No, ta wioska nie ma jakoś dużo rzeczy. Chociaż ma tą beczkę, beczkę możemy wziąć. Dobra.
I wracamy. Widzowie, <laughs> nagle się zaczęła burza i jeszcze jest noc. I creeper do mnie idzie, więc to nie jest za dobra wiadomość, bo żeby mi nie zniszczył. Nie! No to fajnie. Właśnie o to mówiłem, żeby mi tego nie zrobił, ale musiał. W szkielecie, no nie, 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 nie. Niech przestanie padać. Ja zaraz zginę tutaj. Dobra. A, bo ja nie przespałem nocy. Jak? No! Co jest? Przespałem noc. No widzowie, co to ma być? Dobra, no błagam. No co tu się dzieje? A, no już <laughs> zamienili tamtych villagerów. Fajnie, fajnie. Dobra. No jest jeszcze ten. Giń. Dobra. Szybko. Już? No! Co jest? Ej no. Ej widzowie, co się tu dzieje? Aha. Nie wiem, czy jeżeli jest burza, to po prostu nie ma ten dnia. Czy ta burza w końcu minie? Dobra, widzowie, czekamy, dopóki ta burza nie minie. Dobra, widzowie, już przestało. Ale naprawdę długo jeszcze yy, była ta burza, ale już minęła. Yy, dobra. Jeszcze nam brakuje dwóch wełn. To mało. Yy, dobra. Do, o, dobra, tam jest owca. Nie, czekaj. Jednej. Jednej wełny jeszcze. Dobra, to będą dwie inne, ale trudno. Dobra, idziemy nareszcie to zbudować. Dobra. Mm, tylko muszę sobie przypomnieć, jak to się budowało. Jednak z tej strony zrobię, bo tam jest mniej miejsca. Dobra, to tak. I teraz yy, cztery potrzebujemy. Chwila. No tak. O nie. Dobra, to zróbmy na razie ile możemy, ale to musi być takie. O Jezu, to ile my jeszcze tej wełny potrzebujemy. W sumie nie, nie tak dużo. Chociaż...
A. A. <laughs> Dobra, a będzie niedługo to naprawimy ten namiot. Jeszcze on na pewno powinien być taki. Dobra, ja, jakoś się to wymyśli. E, dobra, widzowie, zrobiliśmy naprawdę dużo w tym odcinku. Ja bym już odłożył te wszystkie rzeczy, które zebraliśmy. I co, widzowie, jutro będzie kolejny filmik z naszego, e, z naszej wyprawy. I dokończymy ten namiot. A teraz sobie damy jeszcze oświetlenie tutaj dookoła naszego obozowiska. I ju- jutro byśmy zdobyli ten. Jutro byśmy zdobyli yy, jakąś zbroję, bo pewnie będzie nam potrzebna. Yy, dobra, to nam wystarczy. Dobra, widzowie, to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.